Serwus, z tej strony Malinowy Nos. Cały czas robię tylko wina i wina. To już się staje nudne, dlatego dziś będziemy robić nalewki ziołowe, tak dla odmiany. Widzicie tutaj przede mną trzy damy 5-litrowe z alkoholem 40%. Chciałbym je przeobrazić w ziołowe nalewki. I tu widzimy gotowe zaprawki ziołowe z suszonych ziół. Wszelakie, jest ich bardzo dużo, około 20 rodzajów. Także jest ich sporo do wyboru. Ja tutaj akurat mam do zlania dwie buteleczki, które nastawiłem w zeszłym roku. Ta w czerwcu 2018, ta w kwietniu. Także mają już na tyle, że zaraz pokażę Wam, jak wygląda taka nalewka gotowa. Będę ją musiał przefiltrować i nastawimy dziś nowe. Mam tutaj, że tak powiem, różne smaki. Trojanka litewska, nalewka leśniczego, pępkówka, dzięgielówka, tu jest benedyktynka, tu jest nalewka miłosna, sercowa. Także jest tego trochę. Każde takie opakowanie wystarcza na około tych suszonych ziół, wystarcza na około 2 litry nalewki. Przygotowuje się je bardzo prosto. Zresztą sposób przyrządzenia jest podany. Jeżeli chodzi o skład, to producent nie zdradza, jakich ziół i w jakich proporcjach użył, tylko pisze, że zioła, przyprawy i tyle. Także niestety nie dowiemy się, co tu jest dokładnie. To zaczniemy od skosztowania tej pępkówki, którą zrobiłem już, nastawiłem rok temu. Naleję wam, pokażę, jak to wygląda. Ciężko się leje jedną ręką. Zaraz ją będę filtrował. Zobaczcie. Tak wygląda nalewka ziołowa z tego. Bardzo ładny kolor.
Zaraz ją zleję przez sitko gęste, żeby się pozbyć większości osadu. I nie wiem, czy dziś mi się uda, czy jutro ją dopiero będę butelkował, jak ten delikatny, drobniejszy osad jeszcze osiądzie na dnie. A póki co skosztuję. Pachnie bardzo intensywnie ziołowo. Zresztą te wszystkie zaprawki są z suszonych ziół, także one naprawdę mają bardzo mocno ziołowe aromaty. Spróbujmy, zobaczmy, jak smakuje. Bardzo intensywnie ziołowo pachnie. Bardzo mocna, rozgrzewająca. No, jest na wódce 40% robiona. Jeszcze jej nie dosłodziłem. Jeszcze ją będę dosładzał miodem. Bardzo dobra. Bardzo intensywnie ziołowa. Na zimę jak znalazł. No teraz akurat nie jest okres do picia takich nalewek. Ale zabutelkuję, odstawię i na zimę w mroźne dni będzie jak znalazł. Dobra, to wezmę się za tą nalewkę. Przefiltruję ją i będziemy zaraz nastawiać nowe. Tak wygląda nasza naleweczka. Idę rozpuścić trochę miodu, trochę ją dosłodzić i będzie gotowa. Dosłodziłem miodem, nalewka jest dużo smaczniejsza, także odstawiam na kilka dni, żeby jeszcze ten osad opadł na dno i dopiero za kilka dni ją zabutelkuję. A przygotowałem już tutaj zioła do następnych trzech. Opakowanie jest na około 2 litry, ja mam 5 litrów, także troszkę intensywniejsza będzie w smaku. Nie 6, tylko 5 litrów będzie. Co do czasu trzymania ziół w alkoholu polecam trzymać dłużej. Tu na przykład w pępkówce producent zaleca około 3 tygodni. Ja spokojnie 2, 3, 4 miesiące. Ono naprawdę dużo smaczniejsze jest później. Także w pierwszej będą 3 pępkówki, do drugiej damy wyląduje nalewka leśniczego razy 2 i trojanka litewska, bardzo fajne smaki. A w trzeciej damie nalewka miłosna, sercowa i benedyktynka. I pierwszy etap będzie polegał po prostu na wrzuceniu ziół do alkoholu na około, no na kilka miesięcy. Po tych kilku miesiącach odrzucę, odfiltruję zioła i będę dosładzał i też odłożę jeszcze odstawię jeszcze na jakiś czas.
I zostało mi jeszcze kilka dzięgielówek, także poza kamerą już zrobię jeszcze jeden nastawik. I tak to wygląda. Odstawiamy to na kilka miesięcy, zapominamy o tym i szykujemy się na zimę. A ja się biorę za sprzątanie, bo ktoś mi tu nabrudził. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach.